Kochani, z tej strony Pan Magiczny. Magiczne pozdrowienia z okazji Dnia Dziecka! Mieliśmy się widzieć na niesamowitym spektaklu w Miejskim Centrum Kultury Twarzą w Twarz. Niestety, nie możemy się jeszcze spotkać, lecz co się odwlecze, to nie uciecze. Mój spektakl będziecie mogli zobaczyć w okresie mikołajkowym. 5 grudnia, więc zarezerwujcie sobie kalendarze, a tymczasem życzę Wam naprawdę czarodziejskiego waszego dnia! Obserwujcie Dom Kultury w Rudzie Śląskiej, ponieważ przygotowali dla Was jeszcze moc różnych atrakcji. A jeśli chcecie zobaczyć mój spektakl online, zapraszam na moją stronę. Tymczasem ja odlatuję, więc jeszcze raz wszystkiego magicznego! Ho, ho! O, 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 o!